Mam na imię Iwona i chciałabym Wam opowiedzieć o pewnej niezwykłej osobie, którą miałam przyjemność, miałam zaszczyt poznać wiele, wiele lat temu. Dzisiaj właśnie pożegnałam ją razem z jej najbliższą rodziną. Ją pożegnałam na cmentarzu. Skończyła 99,5, powiedzmy, lat, więc można powiedzieć, że no, miała sędziwy wiek. Pozwólcie, że przybliżę Wam tą osobę. Jest to moja bliska, bliska mi osoba, moja przyjaciółka, jeśli mogę tak nazwać. Kobieta, która mogłaby być moją babcią. Ja skończyłam 50 lat, ona 99,5 teraz. Poznałyśmy się wiele lat temu. Dokładnie we wrześniu byłoby 24 lata. Poznałam ją sprzedając jej mieszkanie, właściwie nawet nie sprzedałam jej mieszkania, ale rezerwację dokonałam. Jako 76-latka przyszła do naszej firmy, jesteśmy firmą deweloperską i chciała kupić mieszkanie dla swojego syna. Była to bardzo, od razu widać było, że bardzo taka wrażliwa, bardzo taka wyjątkowa osoba. I ona podeszła akurat do mnie, byłyśmy we trzy w marketingu i bardzo tak uzewnętrzniła się, po prostu popłakała się, powiedziała, też wspomniała mi, jakie przeszła trudy w swoim życiu, powiedziała mi, że była w obozie koncentracyjnym i dostała wyrównanie z tego powodu i dlatego chciałaby zabezpieczyć życie swojego syna, który też borykał się z ciężkimi doświadczeniami zdrowotnymi. I ona powiedziała coś takiego, że nie wie, które z nich pierwsze umrze, bo ona, wiadomo, ma po tych przeżyciach ciężkie, ciężkie życie zdrowotne, a syn ma raka. I ja się ulitowałam nad nią i oczywiście najlepsze mieszkanie jej zarezerwowałam. Summa summarum nie kupiła u nas mieszkania, ale ja wierzę, że to czemuś miało służyć, to, że ona przyszła do naszej firmy i akurat ze mną mogła rozmawiać. Tego samego dnia zadzwoniła do nas do firmy. W tym czasie nie było komórek, więc komunikacja była bardziej utrudniona. I jako starsza osoba, jak się domyślacie, ludzie starsi boją się obcych. Ja byłam obca dla niej, ale wysłuchałam i ulitowałam się nad nią, bo było mi przykro, słysząc taką historię, tak w skrócie jej życia. I ona zadzwoniła i zaprosiła mnie do siebie. Byłam zaskoczona. Pojechałam do niej. I ja byłam świeżo akurat po ślubie, stąd znam w ogóle datę, kiedy myśmy się poznały, bo to było we wrześniu właśnie w 99 roku.
Pojechałam do niej i porozmawiałyśmy sobie i ona zaczęła od tego, że no tak wiedząc, że ja jestem świeżo po ślubie, więc zaczęła pytać się, jak to było, jak ceremonia wyglądała, jak ksiądz i takie rzeczy. Ja wtedy powiedziałam, że pani Zosiu, ja nie jestem katoliczką. Ja wiele lat byłam katoliczką, teraz jestem w kościele ewangelicznym. I widziałam, że to wywarło na nią taki negatywny wpływ. Ja pomyślałam sobie, że to jest pewnie pierwsze i ostatnie moje spotkanie z nią. Spodziewam się, że pewnie pomyślała sobie, że może, nie wiem, w jakiejś dziwnej grupie religijnej jestem, ale nie zmienia to faktu, że porozmawiałyśmy jeszcze o jej, o różnych rzeczach, już nawet nie pamiętam, o czym rozmawiałyśmy. Na pewno stała mi się bliska. Z każdą taką rozmową była bliższa mojemu sercu. I umówiłyśmy się na następne spotkanie. Ja nie wychodziłam z inicjatywą, to inicjatywa była po jej stronie. I tak się zaczęła nasza wieloletnia przyjaźń. Nikt by się nie spodziewał, my na pewno, że to takie tyle lat nam to zajmie, taka nasza znajomość. I powiem tak, no właśnie, nawet nie wiedziałam, że to już tyle lat tak naprawdę się znałyśmy. I ja odwiedzałam, tak starałam się w miarę regularnie, co 2 tygodnie może. I oczywiście też i pana Wojtka poznałam i mieliśmy nieraz takie bardzo fajne rozmowy, ale głównie tam przychodziłam ze względu na panią Zosię. Bywałyśmy czasami z panem Wojtkiem w trójkę, gdzieś pojechaliśmy na jakiś obiad ze 2 razy. Takie było to bardzo takie dla nas ważne, że miałyśmy głęboką więź, bo ta więź się po prostu pogłębiła. I mogłyśmy sobie mówić o różnych rzeczach, naprawdę jak przyjaciółki, aż niewiarygodne, że taka różnica między nami była wieku. I chcę tylko powiedzieć, że ja skupiłam się na tym, jak rozmawiałyśmy. Ja lubiłam ją słuchać. Lubiłam słuchać, co ta kobieta przeszła, jakie życie miała, jakie ma myśli, przemyślenia i to, na co chciałam zwrócić uwagę. Ja to, co mogłabym powiedzieć o pani Zosi, to była to kobieta łagodnego ducha. To była kobieta, która przeszła takie trudy, których mało kto przeszedł. I można powiedzieć, że byłaby usprawiedliwiona, myśląc źle o pewnych ludziach i nawet czasami wygrażając Bogu. Niektórzy by tak powiedzieli, no ma prawo, bo rzeczywiście piekło na ziemi przeszła. Ja nie jestem za tym, żeby wygrażać Bogu, absolutnie, nawet jeśli się przechodzi takie piekło. Ale chcę powiedzieć wam, że ta kobieta po prostu miała łagodnego ducha. Była łagodnego ducha. I ona bardzo łagodnie mówiła o swoim życiu. Ona 3 lata przeżyła w obozie koncentracyjnym Ravensbrück. To, co ona mi pokazywała, pokazywała mi różne rzeczy z tego okresu, więc nawet ten jakieś ubranie pasiaste, później jak szukała mamy i ten wszystki, wiecie, ten szacunek do rodziców, wiecie, zachwycała mnie ta kobieta. Ta kobieta po prostu dla mnie była wyjątkowa. I jak ona mówiła mi o tym, to po prostu mówię, biło taką, no mówię, łagodność chyba mi się najbardziej tutaj odpowiada, jeśli miałabym powiedzieć. I zauważyłam, że pan Wojtek, jak słyszał o tych historiach, to bardzo się denerwował, bo on z racji tego, że bardzo kochał swoją mamę, no mogę powiedzieć, że ich relacja była dla mnie naprawdę czymś wyjątkowym. Zobaczyłam miłość między mamą a synem. To była może czasami trudna miłość, dlatego że wiadomo, że oni byli zdani na siebie w pewnym sensie, bo zostali sami razem, mieszkali razem od lat. I wtedy, gdy były trudy, to wiadomo, że przekładały się też na ich życie, ale to była miłość, piękna miłość matki do syna i syna do matki. I ja wiem, że on, mówiąc nawet, denerwując się na tych ludzi, którzy zrobili jej krzywdę i nawet też mówiąc, że dlaczego Bóg do tego dopuścił, ja w tym wszystkim starałam się widzieć jego miłość do mamy. Był taki moment, że nie bardzo, ja chciałam przerwać mu takie właśnie, że on tak źle mówi o tych ludziach i w ogóle i o Bogu, ale w tym wszystkim naprawdę widziałam, że on po prostu z miłości do matki nie mógł sobie po prostu z tym poradzić. Za to mama jego po prostu nie miała, ona miała przebaczenie w swoim sercu i to było takie piękne. I powiem tak, to spowodowało, że dużo łatwiej mi z nią było rozmawiać na temat Boga. Bo tak naprawdę ona była otwarta, żeby rozmawiać o Bogu, o Jezusie. I to było piękne. Ja jak przyszłam pierwszy raz i tak pierwsze nasze spotkanie, to widziałam, że ona bardzo, no wiadomo, jest katoliczką. Ja byłam wiele lat katoliczką, więc ja wiem, z czego ja wyszłam. Zadecydowałam, to była moja decyzja już dojrzałej osoby, żeby wyjść z religii po prostu, która nie dawała życia i nie widziałam w niej żywego Boga. Mówiło się o Bogu, ale nie było żywego Boga. I ja powiem tak, jak z nią rozmawiałam, to skupiałyśmy się nie na jakichś różnicach, w jakim jesteśmy ja kościele, a w jakim ona, tylko mówiłyśmy o Bogu tak naprawdę. I bardzo lubiłam też słuchać jej przemyśleń. Ona pytała się mnie o różne rzeczy i często też brałyśmy Biblię i czytałyśmy, czy tak się sprawy mają w Biblii. I powiem tak, oczywiście widziałam, że ona tu słuchała o Bogu, rozmawiała, ale gdzieś tam były te takie tendencje, no wiadomo, katolickie, które wiadomo, no, ona była katoliczką, więc trudno było o inne zwyczaje, więc Były różańce, ona modliła się na różańcu. Ja tylko tyle, co mogłam powiedzieć, to powiedziałam Pani Zosiu, jeśli dla Pani jest główny autorytet Biblia, to Biblia zabrania modlitw do ludzi. Maria była cudowną Bożą kobietą, niesamowitą. Myślę, że to określenia w Biblii na jej temat były bardzo zasadne. To była najszczęśliwsza kobieta z wszystkich kobiet, jakie kiedykolwiek żyły. Najbardziej pokorna, niesamowita. Właśnie nic złego nie można powiedzieć o tej młodej dziewczynie, która po prostu podjęła się wyzwania niewiarygodnego. Zrobiła to absolutnie przez wiarę, bo też biedna nie wiedziała, z czym to się je. Dostała taką wizję, Gabriel, anioł Gabriel się ukazuje i mówi coś takiego, wiedząc, jak w tradycji żydowskiej wygląda sprawa, nawet właśnie tych temat zaręczyn, poczęcia dziecka, wszystko musiało być moralne. I ta młoda dziewczyna po prostu zrobiła coś niewiarygodnego. I mam wielki szacunek do Marii i Biblia z wielkim szacunkiem się o Marii wyraża. Ja to mówiłam z panią Zosią. Ja powiedziałam: Pani Zosiu, Biblia mówi o jedynym pośredniku między Bogiem a człowiekiem. I bynajmniej Maria nie jest tym pośrednikiem. Biblia bardzo jasno komunikuje, że jest to osoba Jezusa Chrystusa. I ja jej nie koncentrowałam się na tym, kiedy ja po raz kolejny przyjeżdżałam do niej, rozmawiałyśmy o tym, a ona znowu widziałam, że gdzieś ten różaniec leżał, bo to nie była w ogóle moja rola. Ja po prostu skupiałam się na właściwej osobie, na osobie Boga, tak? Więc myśmy rozmawiały na ten temat, a ona już coraz więcej tak naprawdę rozumiała i czytała Biblię, bo tak szczerze powiedziawszy, ja pamiętam, nie czytało się nigdy Biblii, bo to się zawsze myślało, że ksiądz wie lepiej i się scedowywało takie rzeczy na księdza, a samemu się coś tam wiedziało, czy się nie wiedziało i się niekoniecznie to było spójne z Biblią. I był czas, kiedy ja jej też polecałam dobre książki, książki, które naprawdę były oparte na Biblii. I powiem tak, ona chłonęła po prostu, chłonęła Biblię, chłonęła książki. I to było niesamowite, że to był czas, kiedy dobrze widziała, dobrze słyszała. Dlatego, że myśmy się znały, już mówię, no prawie 24 lata. Ja nie wiem, kiedy to się stało, że nagle jej wzrok zaczął szwankować, słuch zaczął szwankować, zaczęła gorzej chodzić. Wiecie, to jest już, mówię, przy takiej ilości lat to po prostu się tak jakoś tak zaczęło dziać. I był czas, nastał czas pandemii. I to był trudny czas, oni strasznie spanikowali, i pan Wojtek, i pani Zosia, ale nie tylko oni, myślę, że wszyscy spanikowali. Po raz pierwszy, można powiedzieć, na planecie Ziemia coś takiego się wydarzyło, że globalnie paraliż nastąpił całego świata. Więc myślę, że można było spanikować i oni tak bardzo spanikowali, że tak naprawdę nie wychodzili w ogóle z domu. Więc Nie wiem, jak ja tak naprawdę może i na początku tak było taka panika w moim domu, ale na krótko. I później pomyślałam sobie, że znaczy nie panikowaliśmy już później. Więc ja wiedziałam, że jeśli oni nie wychodzą z domu, to znaczy, że nie będą mieli co jeść. Więc ja im przywoziłam jedzenie. I to było piękne. Ja po prostu powiem tak, jeśli ktoś robi coś z serca, to nie traktuję tego jako jakiejś zasługi, żeby ktoś ich pochwalił za to, absolutnie. Dla mnie oni byli bardzo cenni i do dzisiaj mogę powiedzieć, że są bardzo. Odeszła moja przyjaciółka tak naprawdę dzisiaj. Byłam na ceremonii odejścia mojej wieloletniej, takiej zaufanej przyjaciółki, tak mogę powiedzieć. Pan Wojtek cały czas był w tle i też, mówię, miałam z nim wiele wspaniałych rozmów. I chciałam tylko powiedzieć, że czas pandemii pokazał, że też warto mieć przyjaciół, ludzi, którzy mogą wesprzeć i to też zacieśniło nasze relacje. Ja po prostu starałam się im dostarczać jedzenie i było dobrze. I po prostu oni jakoś przeżyli to, wiadomo, było wszystko, już później było coraz lepiej. Ale chcę tylko Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo tutaj wkradł się temat. Pan Wojtek był cały czas z mamą. I ja powiem tak, na początku tak naprawdę każdy z nas ma różną pojemność i różną dojrzałość też taką chrześcijańską. I ja też mogę powiedzieć o sobie. I był taki czas, kiedy tak popatrzyłam się na niego po ludzku, kiedy widziałam, że on jest słaby, jest bardzo wrażliwym człowiekiem. Nie, tutaj bez dwóch zdań, bardzo taki na poziomie inteligentny i bardzo wrażliwym człowiekiem. I ja słyszałam tą historię, gdzie po prostu dał się jakoś... Tutaj alkohol zaczął bywać w jego życiu. I tak naprawdę wtedy, gdy on był cały czas z mamą, to on po prostu często nadużywał tego alkoholu. I były czasy, kiedy po prostu, mówię, no różnie było. Czasami wiadomo, że jeśli jest alkohol, to alkohol niestety przejmuje inicjatywę, więc nie zawsze wszystko było tak jak trzeba, włącznie z podstawowymi potrzebami i dla pana Wojtka, i dla pani Zosi. I powiem tak, był taki moment, kiedy ja wzburzyłam się, pomyślałam sobie, jejku, co ten człowiek robi. Przecież on jest jedynym opiekunem tej kobiety. Ta kobieta już żyje na oparach, bo już było coraz gorzej z nią, bo to tak mówię, zaobserwowałam wtedy, że było czasami naprawdę tutaj ciężko. Wtedy, gdy pani Zosia już naprawdę potrzebowała takiej pomocy, już poważnej pomocy. I ja się wzburzałam i powiem szczerze, Ja po prostu tak potępiłam pana Wojtka w moim sercu, że poddał się takim używkom, kiedy on powinien być trzeźwy, trzeźwo myślący i zawsze pomocny tutaj swojej mamie, a tu nagle coś takiego. I powiem wam, że Pan Bóg przyszedł mi tutaj z pomocą, dlatego że On tak naprawdę mnie obciosał w tym. On tak naprawdę mnie ustawił, że nie wolno nikogo potępiać. Zaczęłam się patrzeć Bożymi oczami na tego człowieka i pomyślałam sobie tak. Ja nie tłumaczę alkoholu, bo to nie chodzi o to, żeby tłumaczyć, bo każdy ma swoje grzechy. Jeden taki, drugi taki, każdy ma coś za uszami. Ale zaczęłam się patrzeć Bożymi oczami na niego, bo zobaczyłam, że ten człowiek jako kochający syn jest cały czas przywiązany przy pani Zosi, może brzydko to nazwę, ale jak pies przy budzie. On naprawdę nie miał za dużej wolności. I to była taka sytuacja, że nieraz pani Zosia płakała mi tak po prostu przy mnie i mówi: Iwona, Iwonka, ja wiem, że ja zniewalam Wojtka, ja bym chciała już umrzeć, żeby on był wolny. I to była taka troszeczkę patowa sytuacja. Więź ojca, matki i syna, tak wielka więź, tak mocna więź, ale która też i miała element zniewolenia. I to była sytuacja troszkę bez wyjścia, dlatego że to była starsza osoba, która nie bardzo wszystkich akceptowała, żeby ktoś mógł przyjechać, nie wiem, na 2 dni i posiedzieć, być z nią. Coraz trudniej było z nią się komunikować, dlatego że ona naprawdę już przestała dobrze słyszeć. Nie widziała dobrze, była coraz starsza. I powiem tak, coraz gorsza była taka komunikacja. Bóg darował mi, że ja do końca, ostatni raz jak się z nią widziałam, nie wiem, tydzień temu, do końca ja się z nią komunikowałam, to nawet pan Wojtek na to zwrócił uwagę, że jak to jest możliwe, że ciężko jest niektórym z nią się skomunikować, a jak ja z nią rozmawiam, ona mnie rozumie, ja ją rozumiem. I rozmawiamy ze sobą, śmiejemy się, rozmawiamy o różnych rzeczach. Tak było, ja wierzę, że to Bóg dał taką łaskawość. Ja wiedziałam, że muszę centralnie mówić do ucha, które jeszcze coś słyszy. I ja tak robiłam, przysuwałam krzesło, bo ja chciałam z nią mieć taki dobry czas. A jak mogę mieć dobry czas, kiedy ona mnie nie słyszy? I powiem tak, popatrzyłam się Bożymi oczami na pana Wojtka i pomyślałam sobie, nie mam prawa ani jego, ani nikogo innego potępiać. Tak samo ja bym nie chciała, żeby ktoś mnie potępił, bo według czyichś standardów na przykład ja źle coś robię. I popatrzyłam się tak, jak Bóg by się popatrzył na pana Wojtka. Z wielkim współczuciem. Mam wielki szacunek do pana Wojtka. Miałam wiele głębokich rozmów z nim. Jest dla mnie bardzo taki naprawdę wyjątkowym człowiekiem. I bardzo dziękuję Bogu za życie pani Zosi i pana Wojtka.
Kiedykolwiek byłam u nich, ostatnimi czasy zwłaszcza, ja już widziałam gasnącą panią Zosię. Ja widziałam, że ona gaśnie i to widziałam w takich już takich drobnych rzeczach. I zawsze wracając do domu mówiłam mojemu mężowi, że Tomek, ja żegnając się z panią Zosią, już żegnam się pani Zosiu, do zobaczenia, do następnego razu tu albo w niebie. I mąż mówi, tak, ale ty już od jakiegoś czasu to robisz. A ja mówię, Tomek, to jest bliżej niż dalej, bo to widzę, że gaśnie ta kobieta. Powiem tak, od jakiegoś czasu rozmawiałam z nią o niebie. Pomyślałam sobie, że to jest piękny temat, bardzo ważny i bardzo na czasie. Uważam, że głupotą jest nie mówić o śmierci. Każdy z nas umrze i prędzej czy później i powinniśmy wiedzieć, gdzie pójdziemy po śmierci. I tutaj może tak, wrócę do tego, co Biblia mówi. Dlatego, że ja byłam wiele lat katoliczką, wiem, co katolicyzm mówi. Dzisiaj nawet na pogrzebie był ten temat rozwinięty. Nie było wprost powiedziane, ale wiemy dobrze, że jedną z takich podstawowych doktryn Kościoła katolickiego jest czyściec. Że no i pójście do czyśćca, no wiadomo, wiąże się z tym, że z czyśćca trzeba się wyczyścić, żeby za ileś tam lat pójść do nieba. Ale żeby się wyczyścić, to się trzeba modlić, no i też trzeba zapłacić za te modlitwy. Ale chcę powiedzieć, że to, o czym rozmawiałam z panią Zosią, mówiłam jej, że Biblia mówi o dwóch drogach, o niebie i o piekle. Biblia milczy na temat czyśćca, kompletnie milczy, więc wkładając tam czyściec gdzieś w jakieś fragmenty, które nie mówią o czyśćcu, to jest już takie czytanie od tyłu tak naprawdę. Już mamy koncepcję i musimy znaleźć jakiś fragment, który jakiś tam cień daje, który gdzieś można włożyć ten czyściec. Czyściec nie ma prawa bytu tak naprawdę, bo Jezus przyszedł tutaj na ziemię, żeby połączyć grzesznego człowieka z doskonałym Bogiem. On jest tym pomostem, nie ma innych pośredników. Biblia bardzo jasno komunikuje, że ani Maria, ani żaden inny święty, nikt nie jest pośrednikiem, tylko Jezus Chrystus. I tak naprawdę to, co my świętujemy, Polacy lubimy te święta, Narodzenie Jezusa, to nie jest Boże Narodzenie tak w ogóle, bo Bóg się nie urodził, Bóg się nigdy nie musiał rodzić i nigdy nie umarł. On był zawsze i będzie. Urodził się Jezus, który wyzbył się cech boskich i przyszedł na ziemię. I żył tutaj, żeby umrzeć na krzyżu jako doskonały człowiek tak naprawdę, bo człowiek, który nigdy nie popełnił żadnego grzechu, poszedł na krzyż i najgorszą bestialską śmiercią umarł za mnie i za ciebie, za wszystkie nasze grzechy. Ja to powiedziałam pani Zosi. Powiedziałam pani Zosiu, Proszę wybrać niebo. Proszę wybrać niebo. Kiedyś była taka rozmowa, no wiele razy rozmawiałyśmy i ona nie bardzo wiedziała, to ona mówi: Iwonka, to kto idzie w końcu do tego piekła, a kto idzie do nieba? Ja powiedziałam, Biblia nie zostawia żadnych wątpliwości. Biblia nawet mówi, szeroka droga prowadzi na zatracenie, a wąska do nieba. I ja powiedziałam, Pani Zosiu, można powiedzieć, że łatwo jest dostać się na drogę do nieba i łatwo się dostać na drogę do piekła. I tak naprawdę na czym ta łatwość polega? Polega na tym, że żeby pójść do nieba, my musimy tylko przyjść z pustymi rękoma do Jezusa, który zrobił tak wiele dla ciebie i dla mnie. Jego kosztowało to wiele. To nie jest tanie pójście do nieba. Dla nas nic niewiele kosztuje. Tak naprawdę musisz przyjść, po prostu przyjść taki, jaki jesteś, ubrudzony w tym świecie, wiadomo, ze swoimi grzechami. Nie masz się wyczyszczać, nie. Masz przyjść zdeterminowany po wielkie zbawienie. I On ma dla ciebie to wielkie zbawienie. I można powiedzieć, czy to wystarczy? Tak, jeśli w sercu jesteś zdeterminowany i w sercu przychodzisz do Jezusa i mówisz: Panie, nic Ci nie mogę dać, nawet nie chcę nic dać, bo co ja mogę Ci dać? Ja przychodzę po to wielkie zbawienie. Chcę, żebyś Ty od dzisiaj wypełnił pustkę w moim życiu. Serce, które wołało nie wiadomo do czego. Zapełniałem to serce różnymi rzeczami, ale tam jest dziura na Twój kształt. Ciebie tam brakowało w moim życiu. I chcę, żebyś Ty od tego dnia mieszkał w moim życiu i nadał sens mojemu życiu, a po śmierci chcę być z Tobą. I to jest transakcja w jedną stronę. To się już nie da w drugą stronę, że kiedyś tam nagrzeszę i Bóg powie, rezygnuję. Tak się nie dzieje, dlatego że to jest dar. To jest dar łaski. To, co On zrobił dla nas, to jest dar, prezent. I więc ja powiedziałam Pani Zosiu, niech Pani przyjdzie z pustymi rękoma pod krzyż Jezusa i zapragnie Jego. Ja mówię, i Duch Święty wtedy wstępuje na taką osobę i potwierdza, że ta osoba staje się dzieckiem Jego. I tak rozmawiałam z panią Zosią, bo dla mnie była tak, tak cenną osobą. Ja wiedziałam, że ten czas nadejdzie. I przygotowywałam ją na to. Tak jak Biblia mówi, to nie jest doktryna, znaczy to jest też, nasz Kościół wyznaje to tak naprawdę, ale to są bardzo biblijne rzeczy, tak naprawdę to są, tak Biblia naucza, tak Biblia naucza, że w ten sposób można dostać się jedynie do nieba. I pani Zosia kiedyś powiedziała: Iwonka, a kto pójdzie do piekła? Ja powiedziałam: Pani Zosiu, do piekła pójdą ci, którzy nie wybrali nieba. Ale ci dobrzy też? Ja mówię: Pani Zosiu, piekło jest wyściełane dobrymi ludźmi.
No i nie bardzo mogła to zrozumieć. Ja powiedziałam tak, czym jest niebo? Niebo to jest miejsce obecności Bożej, tak? Więc nie będzie tam człowiek, który nie chce go w swoim życiu, prawda? Czy jest dobry, czy zły tak zwanie. Bo Biblia jasno mówi, że nie ma dobrych ludzi, tylko jest dobry Bóg. Więc, ale każdy człowiek może wyprodukować dobre rzeczy. I my o tym dobrze wiemy, bo możemy naprawdę piękne rzeczy robić, po czym później będziemy bardzo złe rzeczy robić. Prawie że w tym samym dniu możemy zrobić zupełnie odwrotne rzeczy. I my wiemy, że tacy jesteśmy. Więc ja powiedziałam, Pani Zosiu, do piekła idą ludzie, którzy nie wybrali Jezusa. Nawet jeśli dobre rzeczy robili, nie wiem, dawali pieniądze na ubogich, jakieś charytatywne działalności sponsorowali, nawet czasami czytali Biblię i chodzili do dobrych kościołów, ale ludzie, którzy nigdy w swoim życiu nie zaufali Jezusowi, pójdą do piekła. I tak rozmawiałam. I powiem tak, wychodząc od Pani Zosi, od jakiegoś czasu, tak naprawdę zawsze upewniałam się, że zostawiam ją w ramionach Stwórcy. Ja wiedziałam, że to może być ostatni nasz raz, kiedy się zobaczymy. I ona nawet kiedyś powiedziała, Iwonka, nie wiem, jak to będzie po śmierci. Ja mówię, ja też nie wiem, ale Biblia też mówi. Ja mówię, Pani Zosiu, jeśli pani może rozmawiać z Bogiem, pytać się. Ja mówię, Biblia mówi dosyć dużo na temat, co jest napisane tak pięknie, że czego oko nie widziało i ucho nie słyszało, to Bóg przygotował tym, którzy są Jego. Ja mówię, Pani Zosiu, Pani jeszcze żyje, Pani ma światły umysł, bo ona często się zastanawia, dlaczego ona jeszcze żyje. Ona mówi, wszyscy poumierali, czy Bóg zapomniał o niej? Ja mówię, nie, absolutnie nie zapomniał. Ja mówię, On jest Bogiem życia i śmierci. On wiedział, kiedy Pani się poczęła w łonie Pani mamy. I ja mówię, On zna datę Pani śmierci. Jeśli jeszcze Panią nie odwołał z tego świata, to z jakiegoś konkretnego powodu. Ja mówię, niech Pani zobaczy. Pani ma tyle rzeczy, za które może Pani być wdzięczna. Zresztą ja jej nie musiałam uczyć wdzięczności, to była bardzo wdzięczna kobieta. Tylko jej czasami tak mówiłam, bo ja też lubię, jak ktoś mi czasami przypomni o rzeczach, o których ja zapominam w tej takiej normalności dnia. Po prostu zapominam dziękować Bogu za rzeczy, które dostaję tak naprawdę. I ja powiedziałam, Pani Zosiu, Pani ma ciepło, ma Pani syna, ma Pani emeryturę, żyje Pani w wolnym kraju, nie ma wojny. Ja mówię, ma Pani światły umysł. Można powiedzieć, że genialne. Był czas, kiedy Pani mogła czytać, słuchać. Dzisiaj Pani tego nie może, ale dalej może Pani rozmawiać z Bogiem. Ja mówię, położyć się, odpoczywać i rozmawiać. I ja mówię, wie Pani, że Pani może więcej zdziałać leżąc, rozmyślając i modląc się za innych, bo ludzie czasami w biegu żyją, bliscy jej. A Pani Zosia mogła wykonywać pracę, którą inni mogą nie wykonać, czyli bezpośrednio do Boga modlić się o tych ludzi. I chcę powiedzieć, że ja myślę, że ja spotkam Panią Zosię w niebie.
To będzie piękne spotkanie. Wierzę, że tam po prostu uściskamy się znowu, tak jak zawsze, kiedy przychodziłam do niej na Jarzębinową, do niej do mieszkania i ja wierzę, że w niebie będzie przywitanie. Tam już jest kilka osób, których wiem, że są na pewno w niebie. I to jest piękne, kiedy wiem, że osoby, które odeszły, bliskie mi, wiem, że był taki moment, kiedy oddały swoje życie Jezusowi. I to nie jest takie, że zobaczymy, jak to będzie po śmierci, pomodlimy się, będzie czyściec, nie wiadomo, jak to będzie. Tylko Biblia daje pewność. I ja wiem, że pani Zosia uchwyciła się tej pewności i dzisiaj jest w niebie. Dziękuję.